Właśnie urządliła mnie osa, dosłownie przed sekundą powstrzymuję łzy bólu, bo boli bardzo. Idąc do lumpeksu zaczęło lać. <laughs> Czy mogło być gorzej? Dziś nagrywam odcinek o tym, jak kupować i czego szukać w lumpeksach. Ała! Nie można się poddawać, nie można się poddawać. Jestem bardzo ciekawa nowego lumpeksu. Specjalnie idę do lumpeksu, którego nie znam, żeby od razu stwierdzić po wejściu tam, co powoduje, że w, w którym kierunku idę. Czy na przykład stwierdzę, że czegoś wisi, wisi dużo, albo że tutaj widzę swoją kolorystykę, albo że tutaj jest na przykład ładnie poukładane. Zapraszam do oglądania. Pierwsze, co na co zwróciłam uwagę po wejściu do środka, jest to, czy wszystko jest posegregowane. Zobaczcie, tutaj na górze są, jest napisane sukienki, spódnice, kurtki damskie, męskie i tak dalej. I co ja robię, to idę w miejsce zazwyczaj, gdzie nie ma dużo ludzi, bo lubię swobodę, więc jeżeli na przykład w pomieszczeniu obok, do którego od razu weszłam, bo w pierwszej części lokalu są ludzie, nie ma ludzi, no to ja tutaj jestem jako pierwsza. W sensie ja tutaj przychodzę do jako pierwszego miejsca. I co zobaczyłam już? To taki sweterek, bardziej taki crop topowy sweterek. Powstrzymuję łzy od bólu, bo ten palec po prostu nie daje mi spokoju, ale nie poddaję się. Super sweterek z, z H and M-u i fajne jest to, że na przykład do takich spodni z wysokim stanem, nawet zimą, nawet zakładając pod to jakiś podkoszulek, top czy coś takiego, żeby było ciepło, mógłby być, więc ja go na pewno przymierzę. A a propos spodni i wysokiego stanu spodni, to wypadłam dzisiaj właśnie na pomysł, że mogę wystawić na Vinted całą stylizację, nie tylko spodnie, top czy koszulę, ale całą stylizację, cały zestaw znajdziecie na Vinted. Jeżeli ewentualnie chcielibyście pojedyncze rzeczy z tego zestawu, to dajcie znać.
Jest tutaj zdecydowanie mniej rzeczy niż w lumpeksach, które ostatnio odwiedzałyśmy, co nie oznacza, że nie znajdziemy tutaj jakiejś perełki. Maryś już jedną rzecz ma, zobaczymy, co będę miała ja.
Co ciekawe właśnie, może być trochę mniej rzeczy, no bo jesteśmy przed dostawą. Dzisiaj trzydzieści pięć złotych kosztuje kilogram, więc jeżeli faktycznie uda nam się fajne rzeczy znaleźć. Wow, zobaczcie, sukienka z Zary, to jest kombinezon z takimi wyciętymi bokami. To jest genialne! Może, żeby to było dla mnie dobre. Ej, może nie być, chociaż ramionczka będą za długie, ale jakby co, to ja sobie je skrócę. Zawsze tak patrzę właśnie w lumpeksach na tego typu rzeczy, jak przed chwilą z tym kombinezonem, czy mogę coś z tym zrobić. Normalnie w sieciówce, jakbym kupowała nowe, to mm, nie patrzyłabym na to. Na pewno cena ma tutaj e, znaczenie, ale jednak w lumpeksach ja po prostu mam takie poczucie, że jestem bardziej kreatywna. W sklepach normalnych, takich z nową odzieżą, jestem taka leniwa i po prostu przychodzę na gotowe. Tam wszystko na przykład jest, wiecie, bluzki w tych samych rozmiarach po prostu na jednym wieszaku, a tutaj jakoś tak moja kreatywność się pobudza i mam ochotę po prostu tworzyć.
Wygląda fajnie, jest dosyć ciężkie, więc być może będzie dosyć kosztowne, ale zobaczcie, na takie rzeczy też trzeba zwracać uwagę. Tutaj jest plama, zobaczcie. I jeszcze Rękawy. Pamiętajcie, żeby oglądać też rękawy, bo na nich widać największe zniszczenia. No, niestety, niezłe, ale te plamy raczej nie zejdą.
A ja znalazłam kolejny crop top, bardzo podobny do tego poprzedniego, ale jednak inny. Kurde, nie wiem, jak z tą ręką się obsługiwać. Jest taki milusi. trzydzieści sześć, co prawda? Mam nadzieję, że nie będzie za duży przymierza.
On pasuje do twojego outfitu nawet teraz już, więc jak będziesz go sprzedawać, możesz go sprzedać z tym sweterkiem, który właśnie znalazłaś.
Ej, faktycznie. Mogłoby to tak wyglądać. Nawet do tych dziurawych spodni mogłabym założyć rajstopy cieliste i mimo dziur byłoby spoko na jesień.
Tak.
Ja jestem zmarzluchem, więc dla mnie rajstopy to jest, wiecie, normalka. Tak bym raczej nie chodziła. <laughs> Jestem dzisiaj jedno, jednoręki bandyta. Nie wiem, czemu powiedziałam bandyta, jakoś tak mi się skojarzyło. Trochę z, bardziej jednooki w sumie. O, Moni, chciałaś śpioszki. <laughs> My nazywamy body śpioszkami.
Bardzo fajne.
Chcesz przymierzyć?
Tak, wezmę go. Okej, a co myślisz o tym?
Ładne, no.
Takie inne, ale weź...
Jeszcze nowe, zobaczcie.
Tak, ale dotknij w materiał, zupełnie coś innego.
trzydzieści sześć, spoko. Nie, no bardzo fajna. Myślę, że to będzie ładnie. Widzisz, że takie widziałaś, jakie to są... No, myślę, że zajebiście. Ależ fajną znalazłam torebkę. Fajnie są tutaj w rogach lustra ukryte. Zresztą fajnie, bo mogę się nawet stół obrócić i tu widzę. I tu widzę. Mega fajne rozwiązanie. Ależ mi się podoba. Mało co zniszczenia. Mikro, mikro, mikro. Zastanowię się, ale praktycznie tego nie widać. Ale ładnie wygląda. A takiej nie mam. Pikowanej i jeszcze z takim złotym łańcuszkiem. A wiecie, że ja złoto uwielbiam. Złote dodatki. Pomyślę, pomyślę, ale fajna, bardzo fajna. Nie, jednak nie. Jednak nie wezmę, bo zobaczcie, te tutaj przytarcia są troszeczkę za mocne. Nie będę brała, ale ogólnie podoba mi się bardzo. Teraz znalazłam body dla siebie w takim fajnym kaki kolorze. Kurczę, mogą, może super wyglądać. Ja bym nawet z tego może strój kąpielowy zrobiła trochę. Wiecie, że z jednego body zrobiłam strój kąpielowy i po prostu na basen go czasem gdzieś na jakieś różne wyjazdy zakładam. A to w sumie może, może, kto wie. Muszę przymierzyć i zobaczyć, jak to będzie wyglądało, czy mocno będzie widać, że to body, a nie strój.
E, przydałby się jakiś fajny strój kąpielowy, ale nie wiem, jak do końca szukać, bo są osobno dół i góra. Wiadomo, że można wziąć i przyłożyć, ale jakoś tak fajnie, żeby też struktura pasowała.
Jeju, ile tu stroi kąpielowych nie widziałam. Wow, co ty?
No, jest tego całkiem... To będzie ciekawe, Damaris.
O kurczę, ale super. A są też komplety, bo ja widzę tutaj pojedyncze sztuki. A ty masz komplet.
Chyba tak, ale muszę go rozwiązać i zrozumieć, o co...
No to może to jest całość.
Gdzie za tydzień jedzie?
Do Chorwacji jedziemy za tydzień, więc moja droga, tak, to jest taki, tak o, taki pasek.
Okej, rozumiem. Taki pasek.
A jaki to jest rozmiar?
Elko.
L K.
Będzie trochę duży.
Tak mi się wydaje.
Tam y, z przodu znalazłam fajny dół, fajny materiał, ale nie mogę znaleźć góry od niego.
To jest właśnie najgorsze. No, ale sporo tego. O, a ten? trzydzieści osiem niby, ale ja bym przymierzyła.
Tak, wygląda na malutki.
A jak nie, to mogę też w sumie to dać tobie, bo ty masz większe piersi, więc nawet jak dla mnie by nie było okej, to będzie myślę, że dla ciebie. I tutaj, a ten też ładny, ten widziałaś?
Widziałam, ale nie wiem, czy czuję się w takim kolorze.
Hmm, myślę, że super, no Barbie teraz to co ty?
Tylko pytam.
Ja bym powiedział, że tym bardziej właśnie jak się nie czujesz, to weź.
Jak się tym nie... Nie widzę roz...
A, okej, przełamujemy barwy, tak?
Bariery, no.
Bariery.
Nie widzę, nie, są wyrwane metki, więc nie ma rozmiaru. Musisz na oko zobaczyć albo no przymierzyć. Jakby pójdę...
O, tu jak chcecie róż, to tu macie Barbie.
No ale ten to już jest w ogóle duży.
Tak, jaka klamra. Mm.
<laughs> Wiecie, w lumpeksach to można łatwo coś przegapić.
Zobacz, jakby znaleźć górę od tego. Nie wiem, czy ten dół jest, będzie dobry na mnie, ale bardzo mi się to podoba.
Wow. A ja z, yy, znalazłam kolejny. I to jest, czekajcie, co to jest? To jest body.
Wiązane
Body, ale to jest, może być body i może być Forever twenty one. I może być y, strój w sumie.
strojem.
Why not? Dajcie znać, czy też tak robicie, że z body robicie, tworzycie strój kąpielowy. Tu jest kolejny jakiś. trzydzieści dwa B. Jaki to jest rozmiar trzydzieści dwa B?
Zawsze się zastanawiałam jeszcze nad higieną tego typu rzeczy, tak?
Mhm.
No bo to jest trochę podobnie jak z butami.
Mhm. Mhm.
Oczywiście, że możemy wziąć taki strój i w domu sobie go potem kazić, wyprać, ale jak z przymierzaniem tutaj?
No właśnie, przede wszystkim w lumpeksach rzeczy są prane i też są odkażane. Takie specjalne chemikalia, takich specjalnych chemikaliów się używa.
Mhm.
Więc to nie jest tak, że ktoś, nie wiem, ubierze, spoci się i wkłada się to do lumpeksu, nic z tych rzeczy. Oczywiście jak przymierzamy, no to zakładamy to na swoją bieliznę, bądź nawet najlepiej na jakieś spodnie, chociaż ja zakładam na bieliznę, ale można faktycznie gdzieś tam się powiedzmy w jakiś sposób bardziej ochronić. No a w domu to wiadomo, na najwyższą temperaturę, y, pralce najlepiej. Czasami piorę rzeczy podwójnie, po prostu zależy też co to jest, ale czasami jeżeli czuję taki komfort tego, że to będzie lepsze, no to po prostu tak robię.
Mhm.
Tyle właściwie. No ale najważniejsze jest to, że te rzeczy tutaj no nie są po prostu, wiecie, po kimś założone, brudne, tylko one są faktycznie tutaj specjalnie przygotowane do tego, żeby ludzie też mogli to przymierzyć. A ja w międzyczasie zobaczyłam bardzo ładną sukienkę. Nie widzę tutaj rozmiaru jej. Właśnie to jest najgorsze.
Tu, tu, tu?
Nie, właśnie to jest tylko Primark, że to jest Primark.
Mm.
Ale z ciekawości przymierzę. I jeszcze zobaczyłam taką spódnicę i się zastanawiam w sumie, ale chyba nie.
Damaris, higiena higieną. A jak z zapachami? Miałaś kiedyś tak, że kupiłaś daną rzecz, pasowała, wyprała się raz, dwa razy, ale i tak wydzielała jakiś swój specyficzny zapach?
Zdarzyło mi się coś takiego, to był taki stary, stary sweter i on po prostu musiał mieć już naprawdę dużo lat, więc ja się po prostu go pozbyłam, ale to była jedna, jedyna sytuacja, a jak wiecie, w lum- lumpeksów odwiedzam no mnóstwo, na pewno kilkadziesiąt, a może już nawet pod sto w ogóle w swoim życiu odwiedziłam.
Mm.
I, I faktycznie to była jakaś tam jednorazowa sytuacja. Nie miałam takiej sytuacji, żebym po dwóch praniach nie pozbyła się jakiegoś nieprzyjemnego zapachu, gdzie zwrócę uwagę na to, że nie piorę w ogóle w żadnych takich zapachowych proszkach, tylko w tych orzechach, to się orzechy piorące nazywają.
No tak. Orzechy piorące.
I nie mam nawet żadnych płynów do płukania, nie, nie używam takich rzeczy, chemii, nie lubię jak gdzieś tam ta chemia przenika przez skórę, więc bardzo, bardzo ekologiczne pranie i, i faktycznie po prostu wysoka temperatura, no i jeżeli jest taka sytuacja, że faktycznie coś czuć, no to dwa prania, a jeżeli to by nie pomogło, no to dana rzecz widocznie po prostu już ma za dużo przeszła i po prostu już może iść na emeryturę.
Dokładnie.
Wtedy Wrzucić do jakiegoś kontenera, bo właściwie nie wyrzucam ciuchów nigdy. Albo, albo zależy, bo albo dawałam na przykład do domów samotnych matek, raz oddałam do fundacji, to z Danielem oddawaliśmy kilka kartonów, pamiętasz? Zresztą jak po tych naszych, ym, po naszych giełdach, jak sprzedawaliśmy.
Tak, giełdy i jak zrobiła się renament w mojej szafie, pamiętasz?
Mhm.
Wtedy cztery worki wyszły, ja je też wtedy oddałam no innym, którzy mogą sobie jeszcze z tych ciuchów jednak pokorzystać, nie?
Właśnie. A jak nawet nie macie takich miejsc, albo nie przychodzi wam do głowy, albo nie macie na to czasu, no to chociaż te kontenery takie na odzież i, no i mamy taką nadzieję, że gdzieś tam te rzeczy faktycznie idą w dobre miejsce. Chociaż o, branża odzieżowa jest na, drugą najbardziej zanieczyszczającą po branży paliwowej nasze środowisko, więc właśnie dlatego wybieramy lumpeksy, żeby gdzieś tam nie zaśmiecać, nie dodawać kolejnych rzeczy naszej planecie.
To.
I tutaj Daniel za kamerą jeszcze dopowiedział i jeździmy do nich elektrykami. Bez jedzenia mięsa i bez używania kosmetyków y, testowanych na zwierzętach, z chemią, mikroplastykiem i tak dalej, i tak dalej. Ten crop top jest na mnie za mały, ale ten, zobaczcie, no co prawda okej, no on jest taki na dzisiaj. Dzisiaj jest dwadzieścia stopni, więc już tak, już tak troszeczkę chłodniutko, ale fajnie jak to tutaj wszystko otula, no bo topu pod to nie ubiorę. Musiałabym mieć chyba spodnie pod stanik. No takie, takie nie wiem, czy nawet istnieją. Na pewno ja ich nie posiadam, ale no po prostu jest przesłodki i biorę go. Jestem zachwycona. Czuję się, jakbym była pod kocykiem. Ta sukienka jest dużo, dużo za duża. Zobaczcie, ona jest taka ogromna, więc odpada w ogóle. A Moni ma na sobie top, w którym wygląda świetnie, ale ma mały minus, ponieważ on jest bardzo tutaj wąsko wycięty i jak stringi. I wchodzi w pupę i może to nie być zbyt wygodne.
Mhm. I teraz pytanie, czy się do tego człowiek przyzwyczai. Zawsze miałam rozbudowane, zawsze miałam body, które jednak nachodziły szerzej, tak, szerzej na pupę.
Takie figi bardziej. Mhm.
Kurde, ale wygląda fajnie, nie?
Ładny jest i dzisiaj jest trzydzieści pięć złotych kilogram, to pewnie kosztuje, nie wiem, trzy złote.
To weźmy to testowo. W następnym filmie, jak cię zobaczymy, dam ci znać. Wezmę go teraz testowo.
Mhm.
Eee, wybiorę.
Nam znać, nam znać.
Tak, dam <laughs> wszystkim wam znać w kolejnym filmie, czy się przyzwyczaiłam, czy nie.
No, jestem ciekawa, bo ja chyba takiego nie mam w sumie. A wy macie? Dajcie znać. Założyłam pierwszy strój kąpielowy oczywiście na majtki. Róbcie takie rzeczy na majtki. No i jest super. Co prawda on jest, y, powinien być na mnie teoretycznie za duży, ale jest dobry, jest tak luźny tutaj i ja nie lubię, jak mi się tutaj tak mocno wcina, że mi tak mocno tutaj skóra wychodzi. A przez to, że on jest rozmiar większy, ale mimo wszystko się trzyma, no to y, właśnie nie mam tego efektu odcięcia tutaj, zobaczcie. Więc może to jest patent. Tutaj był tak, y, było tak ramionczko, ale mi się to w ogóle nie podoba, więc ja sobie odczepiłam. Ono jest normalnie odczepialne, tak jak w staniku. No jest super.
Dosyć odważny. Najlepiej byłoby nosić tą sukienkę totalnie bez stanika, tak jak Damaris mi powiedziała wcześniej, z takimi po prostu nalepkami. Tylko ona mi tutaj jakoś niefajnie odstaje, a materiał porównałabym do ścierki do wody. <laughs>
Do gotowania, takie do
Do czego?
Tak, takie do gotowania.
gotowania.
W sumie wiesz co, Damaris, to by mogło wyglądać jak jakiś sexy...
Do gotowania.
Tak, jak się to nazywa?
Strój?
Strój, ale um, to, co zakładasz na siebie, żeby się nie ochlapać.
Fartuch.
Fartuch.
Tak,
Trochę mi to przypomina taki sexy fartuch dla nowo, świeżo upieczonej pani domu.
A ja mam na sobie kolejny top, który bardzo mi się podoba, jest, leży super. Nie będzie to strojem kąpielowym, bo on jest tutaj dla mnie trochę za luźny, więc to by mi się na pewno przesuwało. Ale topem jak najbardziej, myślę, że do wielu dołów do wykorzystania. Przymierzyłam ten kombinezon z Zary i tak jak powiedziałam, ramionczka są za długie do skrócenia i on jest mega, w ogóle taki festiwalowy, ale stwierdziłam, że myślę, że on mógłby być... Mam mikrofon. <laughs> Myślałam, że nie mam. Ale stwierdziłam, że on będzie lepszy dla Moni, bo ona ma większe piersi, a tutaj zobaczcie, mam dużo luzu. No i właśnie tutaj by się przydało czymś wypełnić, więc jak najbardziej przymierz. I nawet jak ramionczka, bo myślę, że też będziesz miała ramionczka za długie, to się skróci je bardzo szybko, ja ci łatwo skrócę, nawet ręcznie. I no jest obłędny. No i zobaczcie, miałam rację, tylko podnieść ramionczka, skrócić i zobaczcie, to zupełnie, przepraszam, to zupełnie inaczej wygląda. Tylko nie taki stanik, jak Monika ma na sobie teraz, bo musi być taki po prostu bez ramionczek, jak ja mam teraz na sobie.
Mhm.
No i zobaczcie, jak się czujesz?
No, nie wzięłabym tego do ręki na pewno i nie założyłabym tego gdyby...
Już tylko zabiorę rzeczy tutaj, bo pani wchodzi. Aha. I już zabieram, już zabieram.
O, że tutaj delikatnie odstaje. Co myślisz?
Yy, spoko, tylko wiesz, to są rzeczy...
A, już wiem. Jak podniesiemy ramionczkę, to przecież tego też tak nie będzie.
Nie, no troszeczkę będzie, ale to jest okej, bo tutaj fajnie, że to tak wygląda, bo zacznijmy od tego, że to jest taka, wiesz, rzecz, którą bierzesz właśnie teraz, jak na przykład jedziemy do Chorwacji. Raczej nie wyskoczysz w tym do miasta, a prędzej bym powiedziała, że
A jak miałaś to na sobie, to czułaś, że ten materiał jest taki dosyć średnio przyjemny do ciała?
no taki yy, szlafrok, nie szlafrok, przepraszam, ręcznik.
Ręcznik. Tutaj nie czuję, na nogach, trochę na plecach.
Wiesz, musisz się czuć dobrze. Oczywiście to nie jest nic zobowiązującego to przymierzenie, ale no jest, jest bardzo, jest bardzo, jest odważnie oczywiście, kolorowo, ale na festiwal albo właśnie na wakacje w jakieś fajne miejsce jak najbardziej.
Chyba się czujesz.
Jedzie ze mną do domu.
Jej! <laughs> Ja nie pokazałam Wam wszystkiego, ponieważ reszta strojów, które wzięłam, były na mnie za duże w obwodzie. Przy wyjściu jeszcze wzięłam taki słodki berecik i buty nowe z metką. Takie ładne sandałki z Primarka, jeszcze właśnie, tak jak mówię, z metką. A Moni złapała takie z Marks and Spencer. Wiecie, ile za to zapłaciliśmy? Za raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy ja zapłaciłam dwadzieścia siedem osiemdziesiąt, a Moni za ile rzeczy?
Trzy rzeczy.
Za trzy rzeczy dwadzieścia cztery pięćdziesiąt. To są naprawdę udane zakupy. Ja jestem pod dużym wrażeniem. Pierwsze wrażenie było średnie, no bo wydawało nam się obydwum, że wszystko jest mocno przebrane, no ale tak to jest, to jest lumpeks, a my jesteśmy pod koniec dostawy, pod koniec tygodnia.
Tak.
A jutro będzie tu jeszcze taniej, w soboty jest dwadzieścia pięć złotych za kilogram, więc jeżeli macie ochotę, to pamiętajcie, że wszystkie adresy lumpeksów, które odwiedzam, odwiedzamy, znajdują się w opisie filmu. A tymczasem, jak zawsze, na koniec powiem Wam, subskrybujcie dobre wibracje, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, którego pragniecie. Mm, biedny paluszek, do następnego i niech Was osy nie gryzą. <laughs>